Dom zagadek. Obudziłem się w ciemności. Zimno otaczało mnie jak niewidzialny koc, a zapach stęchły drażnił nozdrza. Nie wiedziałem, gdzie jestem. Czułem, że coś jest nie tak. Ręce i nogi były wolne, ale mój umysł wciąż był związany strachem. Wokół mnie panowała cisza, przerywana tylko odległym dźwiękiem kapania wody. Chciałem krzyknąć, ale strach zablokował gardło. Zamiast tego powoli rozejrzałem się po pomieszczeniu. W ciemności zarysowały się kontury starych mebli. Szafa, krzesło, jakiś stół. W kącie dostrzegłem słabą poświatę, latarkę. Wziąłem ją, a jej ciepłe światło oświetliło ściany pokryte dziwnymi rysunkami. Dziecięce, ale niepokojące. Postacie z rozciągniętymi kończynami, szeroko otwartymi oczami i zębami jak igły. Pod nimi widniały słowa napisane czerwonym markerem. Nikt nie ucieka. Serce zabiło mi szybciej. Wspomnienia zaczęły wracać. Mężczyzna w masce. Jego zimne, pozbawione emocji oczy i głos pełen fałszywej czułości. Zabierzemy cię w bezpieczne miejsce. Kłamał. W rogu pokoju zobaczyłem drzwi. Ostrożnie podszedłem i spróbowałem je otworzyć. Zamknięte. Na środku drzwi wisiała karteczka. Pierwsza zagadka. Znajdź klucz. Twoje życie od tego zależy. Wciągnąłem drżący oddech i zacząłem szukać. Każda sekunda wydawała się wiecznością. Przesuwałem latarką po pokoju, przetrząsałem szuflady, zaglądałem pod meble. W końcu w starym, brudnym pudełku znalazłem klucz. Ręce mi się trzęsły, gdy przekręcałem go w zamku. Drzwi otworzyły się z przeraźliwym skrzypieniem. Znalazłem się w korytarzu, którego ściany były pokryte zdjęciami. Wszystkie przedstawiały dzieci. Uśmiechnięte twarze zamrożone w czasie. Na każdym zdjęciu widniała data. Ostatnia zawsze była taka sama. Dzień zaginięcia. Nogi odmówiły mi posłuszeństwa, gdy usłyszałem coś za sobą. Powolny, miarowy stukot. Odwróciłem się. Nic. Ale czułem, że coś tam jest. Że mnie obserwuje. Poszedłem dalej. Każdy kolejny pokój miał zagadki. Jedna trudniejsza od drugiej. A każda z nich miała swoją cenę. W jednym z pokoi musiałem przeciąć palec, by otworzyć mechanizm drzwi. W innym rozwiązać równanie matematyczne, podczas gdy sufit opuszczał się coraz niżej. Z każdym zadaniem czułem, że coś we mnie umiera. Dzieciństwo. Niewinność. W końcu dotarłem do pokoju, w którym znajdował się monitor. Na ekranie zobaczyłem mężczyznę w masce. Siedział w fotelu, jakby czekał na mnie. Gdy zaczął mówić, jego głos brzmiał niemal życzliwie.
David, jesteś wyjątkowy. Wiesz, dlaczego wybrałem ciebie? Bo widzę w tobie potencjał. Jeśli przeżyjesz tę noc, staniesz się kimś więcej niż tylko chłopcem. Staniesz się mężczyzną. A jeśli nie...
Uśmiechnął się, a ja zrozumiałem, że nie zamierzał dokończyć zdania.
Została ostatnia zagadka. Powodzenia.
Ekran zgasł, a pokój zalała ciemność. Usłyszałem dźwięk. Coś zbliżało się do mnie. Nie byłem już pewien, czy to tylko wyobraźnia, czy prawdziwy koszmar. Wiedziałem jedno. Musiałem przeżyć. Za wszelką cenę. Wstrzymałem oddech, nasłuchując kroków zbliżających się w ciemności. Stukanie butów o betonową podłogę było miarowe i spokojne, jakby mój prześladowca czerpał przyjemność z przedłużania tej chwili. Nie mogłem tak stać. Mój oddech był płytki, serce waliło jak młot. Ruszyłem naprzód. Biegłem po omacku, uderzając w ściany, potykając się o własne nogi. W pewnym momencie ręka natrafiła na klamkę. Drzwi były otwarte. Bez zastanowienia wpadłem do środka i zatrzasnąłem je za sobą. Znalazłem się w kolejnym pokoju. Tutaj nie było dziecięcych rysunków ani zdjęć. Ściany były białe, niemal sterylne. Na środku stał stół, a na nim metalowa skrzynka i stoper odliczający czas. Dziesięć minut. Na skrzynce widniał napis: Rozwiąż albo zgaśniesz. Spojrzałem na boki, szukając wskazówek. Na ścianach pojawiły się projekcje tekstów. Hasła, równania, jakieś niezrozumiałe symbole. Zaczynałem panikować. Mój wzrok wpadł na kartkę leżącą obok skrzynki. Klucz otwiera ostatnie drzwi. Aby go zdobyć, wybierz właściwą liczbę. Masz tylko jedno podejście. W głowie krążyły mi obrazy poprzednich zadań. Wszystko wydawało się połączone, ale w chaosie wspomnień nie mogłem znaleźć odpowiedzi. Licznik schodził do pięciu minut. Przypomniałem sobie zdjęcia na ścianach. Daty. Każde dziecko miało swoją datę urodzenia i zaginięcia. Czy to klucz? Nerwowo przeliczałem różnicę między datami. Osiem lat, siedem lat, sześć lat. Ale moje oczy zatrzymały się na jednym zdjęciu. Moje własne. Mój oddech zamarł. To było niemożliwe. Zdjęcie, które widziałem, przedstawiało mnie w dniu moich dziewiątych urodzin. Pod spodem widniała data dzisiejsza. Czy on już zaplanował mój koniec?
Miałem minutę. Ostatnie sekundy płynęły jak krople potu spływające mi po czole. W końcu postawiłem na liczbę jedenaście. Mój wiek. Wcisnąłem ją na skrzynce i odsunąłem się. Cisza. Tylko tykanie zegara. A potem klik. Skrzynka otworzyła się, ukazując mały metalowy klucz. Zanim zdążyłem ochłonąć, poczułem coś na karku. Czyjś oddech. Odwróciłem się gwałtownie, ale nikogo nie było. Jednak wiedziałem, że on tam jest. Zawsze był. Z kluczem w dłoni rzuciłem się do drzwi. Wbiegłem do korytarza, a przed sobą zobaczyłem ostatnie drzwi. Na ich powierzchni widniał napis: Wyjście. Ale tylko dla tych, którzy zapłacili cenę. Klucz pasował, a drzwi otworzyły się z przeciągłym zgrzytem. Wbiegłem na zewnątrz i poczułem chłodne powietrze na twarzy. Ale to nie było oswobodzenie. Niebo było ciemne, a wokół mnie nie było nic poza pustką i mgłą. Spojrzałem w górę, a na wzgórzu zobaczyłem sylwetkę mężczyzny w masce. Patrzył na mnie. Wiedziałem, że to nie koniec. W tej chwili zrozumiałem. Ten koszmar nie był dla niego grą. Był dla mnie lekcją. W jego oczach widziałem coś, co mroziło krew w żyłach. Dumę. Zrobiłem krok naprzód, a w oddali usłyszałem jego słowa, wykrzyczane przez mgłę.
Gratulacje, David. Teraz jesteś jednym z nas.
I wtedy uświadomiłem sobie prawdę. Ucieczka nigdy nie była możliwa. On nie chciał mnie zabić. Chciał mnie zmienić. A najgorsze było to, że mu się udało. Stanąłem w miejscu. Mgła wokół mnie gęstniała, otaczając mnie jak zasłona, odcinając od tego, co jeszcze mogło przypominać rzeczywistość. Mężczyzna w masce wciąż stał na wzgórzu. Patrzył na mnie, jakby czekał na coś, na jakiś ruch. Wtedy to zauważyłem. Klucz, który ściskałem w dłoni, zaczął się rozgrzewać. Jego metal powoli zmieniał kolor na czerwony, aż musiałem go upuścić. Spadł na ziemię z cichym brzękiem. Kiedy podniosłem wzrok, coś się zmieniło. Mężczyzna w masce był bliżej. Zbyt blisko. Zrozumiałem, że wcale nie schodził z wzgórza. To teren wokół mnie się kurczył, zacieśniał jak niewidzialna klatka. Co teraz, David? Jego głos zabrzmiał w mojej głowie. Zrobiłem krok wstecz, ale nie było już dokąd uciekać. Mgła rozstąpiła się na sekundę i wtedy zobaczyłem siebie. Nie swoje odbicie. Nie iluzję. Siebie, chłopca, który jeszcze kilka godzin temu był pełen strachu i niewinności. Stał po drugiej stronie korytarza. Jego oczy były puste, twarz nie wyrażała emocji.
To ty, przedtem.
Wyszeptał mężczyzna w masce. Chłopiec podniósł rękę i wskazał na mnie. W jego ustach pojawił się delikatny uśmiech.
Zajmij moje miejsce.
Zanim zdążyłem zrozumieć, co się dzieje, ziemia pode mną zaczęła pękać. Wpadłem w ciemność krzycząc, próbując się czegoś chwycić. Ale nie było nic. A potem się obudziłem. Byłem z powrotem w pierwszym pokoju. Te same zimne ściany. Ta sama latarka. Ale coś było inaczej. Kiedy spojrzałem na swoje dłonie, zauważyłem, że są większe. Moje ciało nie było już ciałem dziecka. Na ścianie przede mną pojawiło się lustro. Spojrzałem w nie i zobaczyłem mężczyznę. Mężczyznę w masce. Chciałem krzyczeć, ale nie mogłem. Byłem teraz obserwatorem. Twórcą gry. A przede mną na środku pokoju spało kolejne dziecko.
Witaj.
Powiedziałem, czując obcą siłę zmuszającą mnie do wypowiedzenia tych słów.
Czas dorosnąć.
Scenariusz Damian Walaszczyk. Głosu udzielił Michał. Czytał Marcelo.